Siemano!
Hejo.
Jesteśmy po rundzie piątej, mamy tutaj Adasia, oczywiście, i niestety w piątej rundzie się odwaliło, przynajmniej u mnie. Jak u ciebie poszło wtedy, pamiętasz?
Ja wygrałem wtedy.
No, więc tutaj klasycznie klasa sama w sobie. <laughs>
No nie do końca po tej czwartej rundzie taki przestój był w tej czwartej.
Tak, ale wrócił silniejszy, wrócił po porażce ze mną i teraz niszczy oponentów. Okej, i w piątej rundzie grałem o bycie samodzielnym liderem w turnieju z Turkiem Michałem, widzem, którego pozdrawiamy, pomimo że mnie pokonał. Mimo wszystko nadal go lubimy, powiedzmy.
Powiedzmy.
<laughs> Więc pozdrowienia. No i tutaj, no głównie po prostu przygotowanie się nie udało, bo zrypałem przygotowanie, bo po prostu zapomniałem wariantu. Stwierdziłem, że przeciwnik tego nie zagra, no i się zrypało.
Przeliczył.
Tak jest. Stwierdziłem, że to zbyt agresywny wariant i że raczej spokojne szaszki będziemy grać, a nie wyszło. A nie grałem swojego debiutu, więc ciężko mi się myślało tak po prostu. I też szybko straciłem sporo czasu. Możecie obserwować również czas, bo tam no bardzo długo siedziałem już w debiucie, a i tak stanąłem tragicznie. <laughs> E4, D6, czyli jest to...
Obrona Philidora. Bardzo fajny czarny wariant, ponieważ jak się zna, to trzeba podkreślić, że jak się zna, to nie, biały za bardzo nie uzyskuje przewagi i jest dobra gra po prostu.
No i po prostu sobie gramy. D4, skoczek F6, skoczek C3, to jest główna linia, no i E5. Tutaj można iść na szybką końcówkę, na nią też patrzyłem i wydawała się być całkiem, całkiem spoko. Tutaj nasi modele już przyszli nam przeszkadzać w tle i ukazywać swoje mięśnie. Dobra, skoczek F3, więc nie doszło do końcówki, więc fajnie, gramy sobie. Skoczek BD7, wieża G1. No i tego się właśnie nie spodziewałem. Spodziewałem się ruchów typu... Nawet nie pamiętam.
Pewnie goniec C4, goniec C3, takie teoretyczne bardziej.
<laughs>
Siema.
O, jest i Tomasz.
Któremu się nie chce nagrywać, więc nie ma go.
On też wróci silniejszy.
Wrócę silniejszy, bo następna analiza będzie ze mną.
O, obiecał, że następna analiza będzie z nim, więc spoko. No takie cztery główne ruchy patrzyłem, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. No tylko, że patrzyliśmy na jakąś partię z wieża G1, z Grosiem akurat, się przygotowywałem, tylko że sobie nie zapisałem w opracowaniu na Lichessie i moje przygotowanie skończyło się w tym momencie i dalej nie wiedziałem co grać. I po H4...
Długo. Ale teoria szybka.
Tak, tu już grałem na głowę, więc kolejny ruch zajął mi 8 minut i był zły.
Był tragiczny wręcz.
<laughs> Tak, co więcej, Co więcej, miałem w głowie poprawny wariant, żeby otwierać centrum, czyli E bije D4. No i widziałem w zasadzie pierwszą linię, co pokazuje komputer, skoczek E5, G5, bicie, bicie. I coś takiego mi świtało w głowie i to dla mnie było w miarę ok. No a po biciu hetmanem, hetman B6 i gramy sobie dalej. Jak przeciwnik mnie atakuje na skrzydle, no to ja otwieram centrum.
No tak powinieneś zrobić, ale tu jakiś fajny B5 i <laughs> bawimy się szybki wpierdziel i do domu chyba.
No, B5 tak w moim stylu, tylko że <laughs> tu nawet króla nie ma, nie wiem, co atakuje jeszcze.
Tak też tak kątem oka na tą partię patrzyłem, nie wiedziałem, czy nawet jakieś powoli D5 nie przychodzi od przeciwnika z rozbiciem, ale chyba nie w tym momencie jeszcze, bo jest B4 i stracę na E4. Więc to może za szybko.
A, dobra, bo jest B4, bicie, bicie, bicie z szachem. Odbicie, odbicie i na koniec wisi na E4.
No, to za szybko jeszcze, ale w późniejszym etapie, no
Ale z jakimś G5 na przykład, jak już się skoczka odsunie. Zresztą tak też poszło w partii.
na pewno coś chodzi.
Co więcej, B5 po prostu mi się pomyliły warianty, bo wydaje mi się, że po samym G4 w którymś momencie było właśnie B5.
Nie kojarzę, a gram ten debiut. A może inny typ pozycji w ogóle ci się przypomniał.
O, to możliwe. No po prostu pomyliłem warianty, bo tam w którejś partii było właśnie B5 i hetman A5 i coś w tym stylu zagrałem i to było po prostu złe. Już jest +1 dla przeciwnika i przeciwnik bardzo, bardzo szybko, pewnie i skutecznie realizował to i nie wypuścił w zasadzie w żadnym momencie. Więc no dobra partia z jego strony też. G5, bicie, odbicie i skoczek na H5 w zasadzie będzie tam już stał do końca gry.
No nie wiem, nie chciałeś już, jak już to na przykład koń G8, żeby przestawić tego konia na G6.
To prawda, też by tak można było grać. Zastanawiałem się, czy kiedyś uda mi się wejść na F4 w jakiś sposób, ewentualnie nawet poświęcić tego piona za, nie wiem, jakieś otwarcie linii E.
Otwarcie nic z królem na 8 przez całą partię. Oj, fajne.
No, liczyłem na to, że kiedyś go schowam. Nie wiem jeszcze gdzie, ale w zasadzie nie mogę go zostawić w centrum, nie mogę zrobić długiej roszady, bo trochę moje piony wyskoczyły i krótkiej zbytnio też nie mogę, bo to jest otwarta linia, więc no problemy są. Skoczek H5 nastąpiło i goniec E3 przeciwnik dalej wyprowadza figury, no i hetman A5 zgodnie z moim chybionym planem. I hetman D2. Przeciwnik szybko gra, ja już straciłem 15 minut w debiucie.
Tutaj chyba nawet mogłeś teraz zagrać G6, goniec G7 krótka, żeby jako tako stanąć. Bo jak on chce zrobić długą, to twoje piony nagle mają trochę sensu więcej.
Nie bardzo chciałem iść w krótką, bo potencjalnie jakieś bicie na H5.
No dobra, zagram konia F4, oddam pionka, wieżę E8. Zawsze mam król F8 i nie mam zbytnio ataku.
Nawet jak tu oddasz pionka, to nawet już hetman wychodzi. I otwarta linia.
Ale no dobra, mówię, że wieżę E8, król F8 i gdzie masz atak?
Że 8 król F8.
Ciężko stwierdzić. <laughs> W sensie, no, był to też jakiś pomysł, ale generalnie no, możemy przestawić trochę. Długa roszada, nie można robić długiej roszady chyba w tym momencie.
Długiej nie, no właśnie zagraj coś tu takiego. A3 to nie do końca, bo za chwilę znowu dostaniesz B4 takie. Nie do końca wiadomo co grać.
Goniec A3 chyba mi się nie podobało tak overall.
Goniec H3 to goniec G7.
A3, dobra.
Nawet B4. Już przechwytuje czarnymi.
Wtedy skoczek E2.
No i koni. O, no koń F6, silny ruch. Powiesi na H3.
Nie wiem, czy w tej kolejności. O, po G6 mogę może wieża H1?
To
Bardziej w tą stronę.
koniec G7.
Nie wiem, w którą stronę chcę tym gońcem iść, tak szczerze.
No to już komp pokazuje takie dziwne ruchy jak B4, więc ja nie wiem, co to jest za pozycja.
B4 dziwne.
O, znalazłbyś białymi, bo ja niekoniecznie.
Ja też nie. A3 jest o tyle spoko, że po B4 my nie musimy na to reagować.
Nie, B4 nigdy, bo jest konia 2 po prostu i tracisz piona, konia 2.
A, myślałem, że konia A2, okej. Konia A2, no i tak się piona traci, więc A3 jest jeszcze ruchem do zrobienia. Oj, jest krótka roszada, więc twój plan działa, że tak powiem. No i grałbym chyba coś takiego po prostu.
No wieża E8.
B8 i
Powiedz, gdzie masz atak.
to by mieć jakoś tam. Oj, to już przegrywam.
Uuu, B4, to tu zaraz ten.
No dobra, to jest pozycja na dłuższe myślenie.
Trzy wyniki.
Tak, no można było w ten sposób też zagrać.
Przynajmniej coś by było do gry, a nie szybki piernicz i do domu.
No czysto teoretycznie po B4 wciąż się utrzymuje to plus 1, 2. Tu jeszcze liczyłem E bije D4 w tym momencie, żeby otwierać centrum z królem w centrum.
Uuu, samobójstwo wisi na C6.
No wisi na C6, ale B4
Koń C6. A tu.
bije tu. I wtedy jest presja na hetmana.
No nie, no to koń D1. Koń E2, koń D1.
No i generalnie to są dwa główne ruchy, w sensie dwa te lepsze ruchy, ale wydają mi się takie nieintuicyjne do końca.
Nie no, koń.
Więc ja podczas liczenia miałem w głowie skoczek C2. Wtedy skoczek E5, bronię piona, F4, skoczek C4, jakaś kontra po prostu i na przykład po biciu, bicie, bicie i na koniec widełki, coś w tym stylu. Widziałem gdzieś tam w głowie.
I tak chyba wolę białe. Nawet po oddaniu tej jakości.
Bardzo możliwe. I nie do końca mi się to podobało, a i chyba bardziej liczyłem nawet goniec bije D4. I po B4 koń się cofał i nie podobało mi się, że w którymś momencie ten koń na B3 chyba wejdzie.
Nie no. Nie, to już ten, zaraz możesz nawet ten, tu już wolę chyba czarne w tym momencie. Jakieś konie. Jakiś goniec G6, goniec E7 po prostu. Czy goniec G7 i na B2 powoli wisi.
No może lepiej było iść w tą stronę. Nawet z tym E bije D4, co ci się nie podobało. No bo tu ta linia nie działa ze względu na te ruchy, które wydają mi się nieintuicyjne.
No
Nie wiem jak dla ciebie.
nie, koń D1 to czemu aż tak nieintuicyjnie? Tak gramy F4, koń F2, koń D3. I koń ma dużo perspektyw, jakieś za chwilę ten otworzy centrum <clears throat> z twoim królem, no to raczej szybko wygram.
No dobra. No, masz trochę racji. Okej, w partii nastąpiło B4. Skoczek się odsunął i tu no, czułem, że nie stoję za dobrze <laughs> i rzuciłem D5 po długim liczeniu.
Uj.
<laughs>
O, to ciekawy ruch, otwierając króla, otwierając centrum, mając króla na 8.
No generalnie w tej pozycji czułem, że jestem na pograniczu porażki i trochę liczyłem na jakąkolwiek kontrę, otwarcie pozycji. I tu liczyłem, że pójdzie wariant... Wait. E bije D5, E4, bicie, bicie, szach, tu i koń gdzieś tam się odsuwa. Na przykład koń, nie wiem, koń C1, powiedzmy. No i oddałem pionka. Mam kiepskiego pionka, ale przynajmniej para gońców mi się otworzyła, może jakąś roszadę zdążę zrobić choć raz i jakaś presja po linii E. Albo będę kąsał pionki po linii C, nie wiem.
Nie wiem, jakiś koń B3, koń C5 i co tu grasz?
No, generalnie wiedziałem, że to też jest przegrane, ale jakiejś aktywności po prostu szukałem tym sposobem. W partii...
Nie wiem, ja dalej patrzę, że G6 ten, zamiast D5 to G6, po prostu daje ten sam plan. To jest dla mnie większe centrum niż D5, które po prostu w sumie dąży do przegranej szybkiej.
Może nie do końca wiem, czemu nie grałem tego G6. Nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć.
Też nie wiem.
Bo widziałem G6, <laughs> to nie jest za trudny ruch do zobaczenia.
No G6 koniec G7, to możesz nawet jakieś C5 zagrać. I zamknąć pozycję wtedy.
No, to wygląda spoko. Nawet. Nie wiem czemu tak nie grałem. No dobra, D5 i tak nastąpiło goniec H3. I wybiłem. Odbicie, odbicie, trochę wymian nastąpiło. Skoczek bije E5 i goniec D6. No, czułem się, powiedzmy, że przed chwilą stało to gorzej, aczkolwiek zaraz się okazało, że stoi to dalej tragicznie.
Koń C4 poddajesz parę gońców od razu. Dobre podejście.
Znaczy i tak oddaję, co nie? Więc
Ale wolę czarnopolaka niż białopolaka mieć. Masz słabe czarne pola, a nie białe.
F5, a tu. No dobra.
To ten, bo po prostu Hetman, co? Hetman B4, chyba że C8 chyba taki plan. W tym stylu.
4 wieże C.
Albo hetman A6 na... Nie wiem, no, nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem. No nie wiem, może próbować zostawiać tą parę gońców, przynajmniej jakieś, nie wiem, a gońca 7 nie zostawia parę gońców.
Dziwne.
No dobra, no ale przynajmniej jakby zbił tego białopolaka, no to zostawiłby mi czarnopolaka.
Może większe szanse.
Jak to ocenia komp?
No jeden, no cały czas się to utrzymuje.
No i tak król w centrum, moje figury nieskonsolidowane w żaden sposób, koń na bandzie, nie ma ruchu. Goniec w zasadzie na razie też nie do końca ma ruch, bym powiedział, a wieże stoją w kątach na razie. No i król przeciwnika totalnie bezpieczny na ten moment. Goniec D6, skoczek C4, hetman C7, bicie, odbicie i wieża H1. Przeciwnik wciąż dość dokładnie grał, niestety. I po wieżach H1
Ambitny plan.
liczyłem, czy iść roszadą, ale to nigdy mi się nie podobało A3,
Ale to czemu nie?
bo otwiera się wieża, otwiera się hetman.
Koń F4 w tym momencie.
Koń F4, wieża G1, bo nawet mam ten wariant wpisany. Skoczek bije E2, hetman bije E2.
Bić.
No i tu mam przeciągi po prostu.
Nie no, zagram jakiś ten...
Tu jest pokazane B3, ale no, podaję pionka po prostu, żeby nie otwarła się linia A.
No nie wiem, bardziej do gry pozycja, ale i tak lepsza białych.
No i tak ciężko. No, nie, tak nie mogę. No, i tak lepsze biały. Więc zagrałem goniec G4 na pułapkę, bo już czułem, że przegrywam. Goniec G4, wieża H4, <clears throat> goniec F3 i tu liczyłem, że się połasi na pioneczkę z E4 i zagra skoczek G3. Ja zrobię długą roszadę, bicie, bicie, bicie i na koniec miałem fajny skoczek G3. Atak na wieżę i po biciu jest wieża H1 z szachem, król tam się gdzieś tam odsuwa i bije na A1. I
Takie życzeniowe bardzo myślenie, że po prostu się że przeciwnik podwala, ale to ja wiem.
no tak. <laughs> Ale no tu już grałem stricte na pułapki, bo no, czułem się źle w tej pozycji. Nastąpił niestety skoczek G1, który widziałem, ale nie miałem pomysłu, jak na to zareagować. Zagrałem król D7, żeby <laughs> jeszcze bardziej mieć przegraną pozycję. Centralnie pod linię D, pod atak.
Cudowny ruch. To co ja mam powiedzieć o tym ruchu? Nie wiem, zamiast zrobić już tą roszadę, wyprowadzić wieżę, czy nawet ten, zamiast tego to po prostu wieża D8, żeby tym król stał na środku przy pionie E5, a tu król D7 i po prostu się pod wszystko pcha. Bez komentarza.
Tak, no i przeciwnik dobrze zareagował, bo bicie, odbicie i D5. Od razu mi otwiera centrum, tam gdzie stoi mój król. No mój hetman jest w ogóle na renderze, jako jedyna figura broni mojego króla, więc no nie wygląda to za dobrze. Przepchałem, tworząc sobie kolejne dziury.
Po białych polach. Nastąpił hetman D3, przeciwnik już je próbuje wykorzystać z obu stron. Zagrałem wieża AE8 z kolejną pułapką, w którą przeciwnik nie wpadł. <laughs>
Ale ty wpadłeś w inną.
Znaczy tu nie ma już pułapki. <laughs> Przeciwnik nie musi grać na pułapki, żeby to wygrać.
No.
A tu liczyłem na hetman F5 z szachem, król D8, bicie i wieża bije E3, bicie i hetman G3 szach. I odbicie wieży. I niby wygrana.
A w ogóle hetman F5, to nie? Po prostu zrobię długą. <laughs> Od szachu.
W tym momencie?
No długa.
No cokolwiek generalnie.
No.
Można bić, można długą. No to generalnie kolejna pułapka, w którą ciężko wpaść nawet. <laughs> W partii nastąpiła długa roszada, więc przeciwnik jeszcze schował króla na wszelki wypadek. Zagrałem A6, żeby hetman nie wleciał mi na B5 i żebym nie stracił pionka z C5. No albo musiałem wybrać, że stracę pionka z C5 albo te pionki, więc tak wybrałem. Hetman F5 z szachem. I tu jeśli bym się odsunął na C7, to było bicie.
Wieża H5.
Tak, wieża bije H5, wieża bije H5 i goniec F4. Tracę hetmana. Jeśli się odsunę na D8, tam było?
Hetman F3 po prostu.
No bije F3.
To nawet, nie wiem, czy G6 nawet nie przechodzi jakieś. Nie, G6 nie.
G6? Po co w sumie? Szczególnie, że tu podwójna jest obrona.
Nie no, hetman F3 biorę to i po prostu sobie wygrywam.
No, bicie piona. No ja stwierdziłem, że schowam sobie króla na F8 i tym samym przeoczyłem taktyczkę, bo po król E7 dostałem genialne goniec bije C5. I na związaniu, no już wybiłem, zagrałem do mata, hetman bije C5, oczywiście szach i z odsłony tracę hetmana. Hetman bije D6, wieża bije D6, król bije D6. No i jeszcze jakby moje figury były skonsolidowane, to może jeszcze by tu była jakaś gra. No i tutaj przeciwnik wykorzystał mat w 6, wieża D4 z szachem. Żadna z moich figur nie jest w stanie obronić króla. Król C6, szach, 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 szach i mat. Więc tak wyglądała moja partia. Pierwsza porażka na turnieju. Na razie 4 punkty z 5. Jak Ci się podobała moja wybitna partia?
Weź przestań.
Tak oto zniesmaczyłem Adasiowi jego jeden z najmniejszych debiutów, jakie lubisz, prawda?
No, fajnie się gra, ale po takim czymś to wiesz. Naucz się tych debiutów czasami niektórych.
Tak właśnie nie gra się Philidora. <laughs> Okej, jak wam się podobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Dzięki Adasiowi za udział i elu!
Cześć.